Tylko pierdzieć, kurwa, bekać i kurwa.
Kurwa, jak ty się dusisz, kurwa.
Ja kaszlam.
Kaszle.
Ja się nie zapieram tego.
Północy, kurwa.
Nieważne. A że ty całą noc, kurwa, chrapiesz, kurwa, to ja nic nie mówię.
A ty nie chrapiesz.
Nie. To słyszę, kurwa, to mi się żygać aż chce.
Jak ja słyszę, jak ty chrapiesz, to mi się żygać chce.
To żygaj! Bo żygałeś już nie raz. Żeś tam nawet schody pożygał.
Żygałem.
O kurczę.
No.
Schody pożygałem.
A kto pożygał te schody? Ty.
Schody pożygałem.
No a ty właśnie, ty.
Tak. Ja.
No, ty, ja.
No.
Ja. O ja.
Ten, co spał, kurwa, tam. Na mnie.
Nie ten, co spał, tylko ty żeś pożygał je.
Pierdol.
Bo widziałem, jak cię, kurwa, podrywało.
No.
E kurwa, na wszystkich zganiaj, tylko nie na siebie.
Ty nas nie zgania. Czego chcesz ode mnie, kurwa?
To, że jesteś żygus, obsaniec, kurwa,
No. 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 A ty obsraniec, kurwa, no.
nieważne.
No. Już, kurwa, tu na mnie, kurwa, się przypierdalasz dzisiaj.
Ja, kurwa,
No.
no.
Kurwa, bo ktoś przyszedł, to on, kurwa, na mnie tu już. A tak to heniuś, heniuś, kurwa.
Teraz będę mówił chuju Heniusz.
Dupę mnie postoi.
Wiesz co? Dupę to ja pierdolę, żeby cię całować. Z frajerzyną nie będę, kurwa, żeby w dupę go całować.
Ty, frajerzyna, to ty jesteś sam.
Ty jesteś.